Dzień dobry w kolejnym odcinku A M L dla początkujących. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o cechach prania pieniędzy w kontekście ekonomiczno-społecznym, bo co do zasady przyjmuje się, że oczywiście jest to zjawisko obiektywnie naganne i to jest prawda. Natomiast nie możemy zapominać, że nawet w Polsce w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych, wtedy kiedy wchodziła w życie pierwsza ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, która nakładała na instytucje obowiązane, wtedy głównie sektor finansowy, a w szczególności banki i firmy ubezpieczeniowe, pewne obowiązki związane z identyfikacją i weryfikacją klientów. O regulacjach zresztą będziemy sobie jeszcze rozmawiać. No to wtedy podnoszono głosy, że polska gospodarka w ramach transformacji ustrojowej z socjalistycznej właśnie do kapitalistycznej potrzebuje zastrzyku gotówki, potrzebuje zastrzyku inwestycji i z tego punktu widzenia pranie pieniędzy nie jest czymś całkowicie nagannym. No i oczywiście takie głosy pojawiają się w różnych miejscach na świecie. Natomiast to, o czym powinniśmy pamiętać w tym kontekście, to to, że pranie pieniędzy uderza w takie, powiedziałbym, pięć kluczowych elementów, które mogą prowadzić do pewnych, um, y, powiedziałbym, no właściwie mogą prowadzić do katastrofalnych skutków, nie pewnych, tylko do, mogą prowadzić do pewnej katastrofy y, społeczno-ekonomicznej. No i y, obserwowaliśmy takie y, sytuacje na przykład na Sycylii y, w ramach tego multiprocesso, tam wychodziły pewne patologie, które <clears throat> właśnie w związku z działaniem tamtejszej mafii doprowadziły do tego, że w zasadzie gospodarka tej wyspy w ramach Włoch została całkowicie zdominowana przez zorganizowaną przestępczość, poczucie bezpieczeństwa ludzi w ogóle nie istniało, w zasadzie nie istniała swoboda działalności gospodarczej, wolna konkurencja, bo wszyscy musieli się opłacać mafii. No i oczywiście to powodowało też, że państwo nie realizowało swojego podstawowego celu w postaci zapewnienia ludziom poczucia bezpieczeństwa i w zasadzie Sycylia do dzisiaj nie wyszła z tego impasu, mimo że oczywiście sytuacja <clears throat> znacznie się poprawiła w porównaniu z tym, co działo się jeszcze do lat dziewięćdziesiątych. I teraz te kluczowe, negatywne konsekwencje prania pieniędzy, no to jest przede wszystkim to, że jeżeli pranie pieniędzy się odbywa, czyli możliwe jest nadawanie pozorów legalności korzyściom majątkowym pochodzącym z popełnienia przestępstw, które przynoszą te korzyści majątkowe, czyli przestępstw co do zasady gospodarczych, no to sprawia to, że po pierwsze osoby, które angażują się w taką działalność przestępczą, mają poczucie, że przestępstwo popłaca, no bo nikt im nie odbiera tych przestępczych korzyści. No i oczywiście W poprzednim odcinku mówiliśmy sobie o tym, że poziom przepadku tego mienia pochodzącego z popełnienia przestępstw na etapie obecnym to jest około dwóch procent wartości tej szacowanej, a oczywiście no, istnieją pewne głosy, że ta wartość tej, tej przestępczości zorganizowanej, tych, tych korzyści pochodzących z popełnienia tych przestępstw w ramach zorganizowanych grup przestępczych jest mocno niedoszacowana, no bo te szacunki właściwie, jeśli chodzi o procenty, nie zmieniły się od lat osiemdziesiątych, od kiedy zaczęto podawać w ogóle takie mm, statystyki. Natomiast pamiętajmy, że wtedy, i to o tym też będziemy jeszcze mówić, definicja prania pieniędzy miała bardzo wąski charakter, bo <laughs> właściwie pranie pieniędzy dotyczyło tylko ukrywania korzyści pochodzących z handlu narkotykami i popełniania takich najcięższych przestępstw kryminalnych. Tak było na przykład w Krajowej Ustawie o ochronie obrotu gospodarczego z dziewięćdziesiątego piątego roku. Tam też ta definicja prania pieniędzy była bardzo wąska, co powodowało tak naprawdę, że no, ścigano problematykę prania pieniędzy, czy ścigano pranie pieniędzy w bardzo wąskim zakresie. No i wtedy ukuto te procenty dwa do pięciu procent P K B. Natomiast pamiętajmy, że w tej chwili pranie pieniędzy to jest um, ukrywanie pozorów, nadawanie pozorów legalności, czy ukrywanie e, przestępczego źródła e, wobec korzyści pochodzących z dowolnego czynu zabronionego. To jest korupcja, to są przestępstwa podatkowe, to są e, wszelkie przestępstwa kryminalne, e, czyny nieuczciwej konkurencji, et cetera, et cetera. Zatem wolumen tych czynów zabronionych jest dużo, dużo szerszy, a my nadal operujemy statystykami na poziomie dwa do pięciu procent. Z mojej perspektywy i w moich badaniach, i tutaj znowu, gdyby ktoś chciał poczytać, to publikacja e, Przeciwdziałanie praniu pieniędzy, krytyczne spojrzenie na ten model walki z praniem pieniędzy w Polsce, ale na tle e, rynku amerykańskiego, brytyjskiego, e, niemieckiego. Tutaj jakby pewne doświadczenia zebrane w toku projektów doradczych i przeglądów takich A M L-owych w różnych zakątkach świata. No miałem okazję jakby porozmawiać z różnymi ludźmi z różnych stron, zarówno po stronie organów ścigania, jak i nadzorujących, jak i instytucji obowiązanych, a niekiedy nawet przy okazji audytów śledczych z osobami, które miały kontakt ze zorganizowaną przestępczością. No i to wszystko powoduje, że no, jakby są różne strony tego um, obrazka, e, właściwie tego, e, można powiedzieć, tego obiektu trzy D. No i teraz, także z jednej strony dzięki temu, że jest pranie pieniędzy, że ono nie jest skutecznie eliminowane, no przestępcy mogą jakby uznawać, że nie mają atrakcyjnej alternatywy, no bo właściwie trudno sobie wyobrazić inną działalność gospodarczą, no bo w pewnym sensie, choć nie jest to <laughs> działalność legalna i <laughs> zarejestrowana, przestępcy co do zasady generują przychody, no i ten podatek to są te przepadające środki na poziomie dwóch procent, no to w Szwajcarii nawet tak dobrze nie jest.
Jeśli chodzi o opodatkowanie podatkiem dochodowym, co powoduje, że no, ta atrakcyjna alternatywa jest trudna, tak? A jednocześnie, skoro oni się, ci przestępcy, utrzymują w tych przestępczych dochodach, no ten biznes przestępczy się rozwija. No i to, co pokazują też w raporcie pokazywanym w odcinku drugim, to flip the coin po drugiej stronie monety, czy prze, przewróć monetę, tak? O, o sytuacji właśnie przestępczości zorganizowanej na terytorium Unii Europejskiej, to tam widać, że te grupy przestępcze wchodzą dość y, agresywnie w legalny biznes, y, szukają y, relacji z legalnym biznesem, szukają relacji z instytucjami obowiązanymi, y, wynajmują profesjonalnych y, doradców. Właściwie pranie pieniędzy to już jest biznes sam w sobie, to jest taki consulting, czy, czy takie, y, jak to w firmach doradczych, takie działania operacyjne, które są outsourcowane na rzecz właśnie zorganizowanych grup przestępczych, są wyspecjalizowane grupy, które zajmują się właśnie nadawaniem tych pozorów legalności. Jak ktoś chce zobaczyć, jak to fajnie działa, to znaczy to nie działa fajnie, bo to jest złe, ale generalnie jak ktoś chce tak poczuć, to nawet w Bondzie, w Casino Royale widać, jak właśnie takie usługowe pranie pieniędzy może wyglądać. Akurat jestem fanem tej serii, więc, więc generalnie szukam analogii w różnych miejscach i to jest fajny przykład, bo on dobrze pokazuje. Ale to też oczywiście pokazuje, skąd te pieniądze pochodzą, tak? To ładnie wygląda, ludzie w garniturach, tutaj działalność inwestycyjna, inwestycja w nieruchomości, inwestycja w jachty, inwestycja w samoloty, tra, ta, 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 ta. A na koniec dnia te pieniądze pochodzą z handlu ludźmi, z niewolnictwa, z współczesnego niewolnictwa. Zresztą w Wielkiej Brytanii jest taka cała akcja na ten temat w tej chwili. Więc to sprawia, że no, trwanie prania pieniędzy jest bardzo negatywne społecznie. Dodatkowo grupy przestępcze dzięki temu, że nie odbiera się im tych korzyści, no to mogą trwać, reinwestować, rozwijać te swoje sieci i tak naprawdę jak choroba rozprzestrzeniać się na świecie. Poza tym zorganizowane grupy przestępcze nie znają ograniczeń granic, nie znają ograniczeń jurysdykcyjnych. One funkcjonują globalnie, podczas gdy organy ścigania wciąż, i o tym też piszę w książce, działają lokalnie. Oczywiście to się powoli zmienia, następuje pewna ewolucja, ta współpraca, ale to wciąż jest dużo wolniej niż ta zwinność, to agile management po stronie zorganizowanych grup przestępczych. Druga sprawa, bardzo istotna, to jest kwestia związana z aberracją rynku. Zupełnie nieuzasadniona zmiana wartości różnych dóbr i usług, bo jest duża podaż i popyt, tak? Jest duży popyt na inwestycje, no bo gdzieś trzeba lokować te korzyści pochodzące z przestępstw, no i przestępcy potrzebują drogich, wysokowolumenowych operacji, tak? Drogie samochody, jachty, nieruchomości. One czasem w zupełnie nieracjonalny sposób rosną, te ceny. Ludzie są biedni na przykład w jakimś kraju, w zasadzie nikogo na nic nie stać, a mieszkania czy nieruchomości sprzedają się na pniu. No i można się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje. Więc to powoduje tak naprawdę, że rynek jest całkowicie jakby zniekształcony i to powoduje na koniec dnia, że Trzeci element się pojawia, czyli pogłębiają się nierówności społeczne. Znaczy ludzi biednych jest coraz więcej, a tych posiadaczy kapitału jest coraz mniej, no i wielu z tych posiadaczy kapitału to są ludzie uwikłani w tę przestępczość zorganizowaną, bo to jest punkt czwarty. Dostęp do dóbr i usług, dostęp do y, y, zamówień publicznych jest mocno ograniczany przez zorganizowane grupy przestępcze, które po prostu dominują y, te wszystkie sfery życia i powodują, że takim ludziom, którzy chcą wejść na rynek, ta bariera wejścia jest bardzo duża, a jeżeli ktoś próbuje i nie chce współpracować z tymi grupami, no to często spotyka się z tą częścią, która nie jest już tak efektowna i ładna i przyjemna wizualnie jak samo pranie pieniędzy, a mianowicie groźbami bezprawnymi i taką kryminalną aktywnością, która ma te osoby albo przekonać do współdziałania z grupami przestępczymi, albo odstraszyć od tego, aby <clears throat> te osoby nie konkurowały z przestępczością zorganizowaną. I to widać w statystykach, to widać w P K B. Południe Włoch, gdzie ta działalność tych zorganizowanych grup przestępczych jest nieco bardziej widoczna, dostrzegalna, to P K B tam jest niższe. Są liczne badania na ten temat. Mam studentkę, znaczy miałem właściwie, teraz już pracuję zawodowo od jakiegoś czasu, która pisała bardzo ciekawą pracę na temat właśnie mafii sycylijskiej i pokazywała te badania w swojej pracy licencjackiej. Pozdrawiam z tego miejsca Zuzannę. Otóż te badania są jednoznaczne. Znaczy generalnie tam, gdzie działalność przestępcza ma się dobrze, tam nie ma wolnej konkurencji, tam dostęp do zamówień publicznych jest ograniczony, tam tak naprawdę osoby, które nie współpracują ze, z przestępczością zorganizowaną, nie mają szans. No i to prowadzi do kolejnego negatywnego skutku, a mianowicie takiego, że tracimy zaufanie do państwa, bo siła i zapewnienie bezpieczeństwa czy spokoju zostaje przekazane na rzecz zorganizowanych grup przestępczych, a państwo jest słabe. Słabe państwo znowu powoduje, że ludzie nie chcą płacić podatków, ludzie nie chcą tam mieszkać. Żaden legalny biznes nie chce tam inwestować, e, duży, e, a dodatkowo e, tak naprawdę dzięki temu słabe państwo to również problemy przy urnach wyborczych. Łatwo manipulować wynikami wyborów. E, łatwo sprawiać, że władza poprzez korupcję i właśnie e, e, sprawianie, że to zaufanie do państwa po stronie obywateli, bo państwo nie chroni. Podstawową rolą państwa jest dawanie nam bezpieczeństwa. Tak, tak było w umowie społecznej od zarania dziejów. Jeżeli państwo nie jest w stanie zapewnić nam bezpieczeństwa, to tak naprawdę traci legitymację do pobierania podatków, trafi, traci legitymację do posiadania jakiegokolwiek imperium wobec normalnych obywateli.
No i to wszystko powoduje, że e, świat staje się gorszym miejscem po prostu. Oczywiście są głosy po drugiej stronie, e, które niekiedy mówią, że właśnie w krótkiej perspektywie to powoduje napływ kapitału, to powoduje pobudzenie rynku, powodzenie, pobudzenie miejsc pracy. O, dodatkowy negatywny element to oczywiście zwiększenie kosztów operacyjnych po stronie instytucji obowiązanych, tak, i wszystkich w ogóle instytucji, no bo ten koszt compliance wzrasta. Jednocześnie zmniejsza się zaufanie do sektora finansowego, co powoduje tak naprawdę, że odpływa stamtąd legalny biznes, a przypływa ten nielegalny i, i sprawia, że jeszcze ten poziom tego braku zaufania się pogłębia. W krótkiej perspektywie niektórym wydaje się, że to dobrze, tak? No bo przestępcy mogą zapłacić więcej za serwis instytucji finansowej. Oni są w stanie ponieść pewne koszty, bo dla nich y, oni nie płacą podatków, tak? Y, takich jak, y, jak uczciwe biznesy. W związku z tym to powoduje, że mają więcej kapitału na y, właśnie y, wspieranie tego maskowania, ukrywania tego przestępczego dochodu. No i oczywiście można powiedzieć tak, napływ kapitału do jakiegoś kraju, w Polsce też tak kiedyś mówiono, przynajmniej w jakimś zakresie, spowoduje zwiększenie miejsc pracy, tak, bo będzie więcej osób przy na przykład y, obrocie nieruchomościami pracowało, tak, będą zarabiać pieniądze, y, będą wyżywi-, żywić swoje rodziny. Ale na koniec dnia to spowoduje, że później za kilka lat, za kilkanaście lat y, żaden normalny człowiek nie będzie w stanie zakupić nieruchomości albo nawet wynająć nieruchomości, bo nie będzie go na to stać. Tak? To wszystko będzie w rękach zorganizowanej przestępczości. To spowoduje, że generalnie idea państwa, idea demokracji zniknie. Może na ten temat to tyle, bo nie chcę też straszyć. Natomiast jest nadzieja, jest światełko w tunelu. Ja też o tym piszę w mojej książce oczywiście, ale nie chodzi tutaj o to, żeby zachęcać Państwa jakoś mocno do czytania książek, chociaż oczywiście ja moim studentom zawsze mówię, że czytanie zawsze nas wzbogaca. To jednak e, e, chciałbym tutaj e, postawić kropkę e, i w kolejnym odcinku już przejdziemy bardziej do regulacji i właśnie e, te negatywne skutki prania pieniędzy to jest jeden z powodów, dla których właśnie walka z praniem pieniędzy jest tak istotnym elementem. Także dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.